Witam w Domu Edukacji Medialnej, a może powinienem zacząć ten film od słów witajcie w naszej bajce. I choć nikt tutaj na fujarce grał nie będzie, to jeśli zastanawiacie się, czy warto pójść na nową Akademię Pana Kleksa w kinach, spieszę z odpowiedzią w tym filmie. Porozmawiajmy o popkulturze. Zapraszam do oglądania. Akademia Pana Kleksa miała jedną z najhuczniejszych premier ostatnich lat w Polsce, a film musiał zmierzyć się z ogromnymi oczekiwaniami. I to nie tylko z uwagi na pompatyczny marketing, ale także, a może nawet przede wszystkim z powodu legendy Pana Kleksa z 1983 roku, czyli hitowego filmu, na którym wychowało się kilka pokoleń. Poprzeczka została więc postawiona wysoko i Maciej Kawulski podjął bardzo trudne wyzwanie. Wyzwanie, któremu najbezpieczniej byłoby sprostać, robiąc swego rodzaju remaster filmu z 1983 roku. Reżyser wybrał jednak inną drogę i napisał Akademię Pana Kleksa od nowa. Od nowa, bo film Kawulskiego niewiele wspólnego ma z klasycznym Kleksem. Powiedziałbym raczej, że jak już, to należałoby jego film postrzegać jako interpretację kinowej interpretacji z 1983 roku, choć nawet z takim podejściem zauważymy głęboko idące zmiany.
Akademia Pana Kleksa.
Pierwszą z nich niewątpliwie jest główny bohater. Adasia Niezgódkę zastąpiła Ada Niezgódka i co do zasady nie mogę powiedzieć, że taka zmiana wyszła w filmie źle. W ogóle twórcy tego obrazu filmowego w bardzo ciekawy sposób dostosowali koncepcję Akademii Ambrożego Kleksa do współczesnych realiów. Profesor Kleks zaprasza bowiem do swej szkoły wszystkie dzieci i zrezygnowano tutaj z segregacji płciowej, imiennej na rzecz szerokiej otwartości i równouprawnienia, choć niekoniecznie w tak szerokim jak współcześnie rozumieniu. I tak w Akademii znajduje się miejsce dla dzieci różnych płci, ras, wyznania, a nawet stopnia pełnosprawności. Koncepcja ta chwyta za serce o tyle, że profesor Ambroży uczy w swej szkole wyobraźni i marzeń, a marzyć może przecież każde dziecko.
Bezgwiezdną noc.
Witam w Akademii pana Kleksa.
Młodzi aktorzy odgrywają swoje role co najmniej przyzwoicie. Każdy z nich ma jakieś indywidualne cechy charakteru, które wyróżniają go na tle reszty. I film do pewnego momentu ogląda się naprawdę przyjemnie i nawiązania do filmu z czasów słusznie minionych wywołują u oglądających nastrój sentymentalny, a baśniowy charakter tej pierwszej części filmu pozwala widzowi poczuć wewnętrzne dziecko.
A co jeśli ma pchły?
Dzielnych rycerzy zaklęcie.
Mówiłem o pierwszej części, bo Nowa Akademia Pana Kleksa w zasadzie składa się z dwóch, opartych na nieco innych wątkach i jest to największa wada tej ekranizacji, ale do tego wrócimy jeszcze za moment, bo najpierw wypadałoby powiedzieć jeszcze kilka słów o postaciach dorosłych, w tym o tytułowym bohaterze profesorze Ambrożym Kleksie. W jego rolę wcielił się Tomasz Kot i aktor ten miał chyba najtrudniejsze zadanie, bo ta presja mierzenia się z uwielbianym Piotrem Fronczewskim, który przed 40 laty odgrywał tożsamą rolę, wypominana mu była jeszcze przed premierą 5 stycznia.
Przecież wiesz, jak lubię dobre wejścia.
Presja ta nie przygniotła jednak Tomasza Kota, który w mojej opinii odnalazł się w swojej roli znakomicie. Profesor Kleks w jego wykonaniu był postacią lekką, humorystyczną, nieco nawet zwariowaną, bym powiedział, z głową w chmurach dosłownie i w przenośni. Ten doświadczony aktor stanowi jeden z najmocniejszych elementów tego filmu.
Księżyc na to odparł szybko: jestem sobie złotą rybką.
Sporym zawodem natomiast był powrót wspomnianego Piotra Fronczewskiego, który tym razem nie odgrywał tytułowej roli, lecz wcielił się w doktora Pajchiwo i chyba w samego Jana Brzechwę, choć to nie zostało akurat dopowiedziane. Zawód ten nie wynika ze słabej formy doświadczonego estradowca, lecz z pozycji, jaką przydzielił mu reżyser. I o ile głos Fronczewskiego znakomicie sprawdza się w roli narracyjnej, tak niestety doktor Pajchiwo w baśniowym świecie Akademii Pana Kleksa jest zupełnie nieobecny. Jako więzień świata dorosłych ma z nim kontakt jedynie poprzez Adę Niezgódkę, która akurat jest jego sąsiadką.
Pan jest poza tym, że jest sąsiadem z piętra. Dlaczego wszyscy dookoła gadają o tej akademii?
Bardzo wyrazistą postacią jest także Szpak Mateusz, który w nowej odsłonie zyskał tytuł książęcy. Rolę tę odegrał Sebastian Stankiewicz i zrobił to w taki sposób, że widz czuje do niego sympatię, choć większość jego żartów skierowana była raczej w stronę bardzo młodej publiki. Nobilitacja Szpaka Mateusza jest jedną z głównych osi fabularnych i właśnie docieramy do momentu, w którym pojawiają się niestety pierwsze zgrzyty ekranizacji dzieła Brzechwy.
Nadszedł twój czas, Ada. Przybyłem, żeby zaprosić cię.
Pierwsza część filmu, mniej więcej stanowiąca jego połowę, jest radosnym, dynamicznym, baśniowym widowiskiem o fenomenalnych efektach specjalnych i scenografii. Realizacja Akademii Pana Kleksa naprawdę nie odbiega poziomem od zachodnich produkcji fantasy i ogromna szkoda, że ta narracja właśnie o marzycielstwie, przyjaźni, dzieciństwie, okraszona w klasyki polskiej muzyki filmowej, nie została pociągnięta dłużej. Drugą część filmu stanowi bowiem opowieść o wilkusach, czyli wilkopodobnych ludziach, którzy kierowani zemstą szturmują Akademię Ambrożego Kleksa w celu wykonania dekapitacji na księciu Mateuszu.
Tylko zaśnij.
Mnie też.
I o ile powtórzenie motywu wilków, które notabene w filmie z 1983 roku było jakieś takie bardziej przerażające, nie jest złe samo w sobie, tak od tego momentu fabuła strasznie zwalnia i coraz bardziej widoczne stają się dziury fabularne oraz dziwne decyzje reżysera. Czekałem na ten film z ogromną niecierpliwością, a niestety druga jego część strasznie mi się dłużyła.
Tajemne przejścia Psy za murami.
To wskaże ci drogę.
Z jednej strony wilkusy zostały przedstawione w brzechwowy sposób, czyli jako symbol zła, nikczemności i braku empatii. Z drugiej jednak strony Kawulski z większości wilków zrobił po prostu głupków. Głupków, którzy nabierali się na banalne sztuczki dzieci, jak na przykład opowiadanie żartów czy granie na gitarze, aby zatrzymać ich natarcie. I to powoduje, że to zło w filmie jest absurdalnie karykaturalne i nie czujemy wobec niego żadnego strachu. Autorytet traci też sam Ambroży Kleks, który w zasadzie od pojawienia się wilkusów zostaje wykorzystywany przez reżysera instrumentalnie i niespójnie. Kiedy z różnych przyczyn to jest potrzebne fabularnie, to profesor potrafi czarować, latać i zdziaływać cuda. Kiedy takiej potrzeby nie ma, profesor momentalnie staje się ciamajdą, która nic nie potrafi zrobić sama i uratować może ją tylko kilkunastoletnia Ada.
Tylko my możemy przerwać tę niepotrzebną wojnę.
I naprawdę szkoda, że w takim kierunku to poszło, bo obie części filmu niosą ze sobą jakieś ważne przesłania. W pierwszej pojawia się przesłanie o ulotności życia, unikatowości dzieciństwa oraz dążenia do celów. Druga część filmu niesie ze sobą natomiast przesłanie o wartości ludzkiej empatii, trochę też o niesprawiedliwości świata, ale także o tym, że nie istnieje jakieś tam odgórne fatum i każdy z nas w gruncie rzeczy jest kowalem własnego losu. Przesłania te, choć cenne, w dużej mierze przykryte są niestety przez złe wybory reżysera.
Jak być sobą?
Klaśnij ponownie.
Znajdziesz też odpowiedź.
Mateusz popełnił błąd, ale w samoobronie.
Dzieląc ten film na dwie części, pierwszej dałbym mocne 9 na 10, lecz druga dostałaby niestety marne 3. I to właśnie ten dysonans sprawia, że w internecie pojawia się tak wiele krytycznych opinii. Ja nie powiem, że Akademię Pana Kleksa w reżyserii Kawulskiego należy omijać szerokim łukiem. Ba, uważam nawet, że z czystej ciekawości i dla samego zobaczenia, na co momentami stać polską kinematografię, warto wybrać się na ten film. Choć jako całokształt wypadł on w mojej opinii mocno poniżej oczekiwań.
Teraz ja napiszę swoją bajkę.
Tylko w kinach.
Standardowo, jeśli oglądaliście już ten film w kinie, to dajcie znać w komentarzach, co o nim sądzicie oraz pamiętajcie, aby obserwować nasz kanał, od teraz także na TikToku i Instagramie, aby pozostawać z naszymi treściami na bieżąco.